Siema, z tej strony nokson, a to jest ponownie Five Nights at Freddy's jeden, noc trzecia. Nadrobiłem, co miałem nadrobić. Jesteśmy na odpowiedniej nocy. Zastanawia mnie jedna rzecz związana z tym agresywnym zachowaniem się animatroników. Szukałem na YouTubie jakichś tam filmów. Tylko pierwsze dwie noce, żeby było. Żaden z nich nie miał tak porąbanej nocy jak ja. Phone Guy, co nam chcesz powiedzieć?
Hello, hello. Hey, you're doing great. Uh, most people don't last this long.
Wszyscy stoją jeszcze, okej. To już jest dziwne.
I mean, you know, they usually move on to other things by now.
Pirate Cove. Aha, Chica zniknęła.
Uh, I'm not implying that they died.
Hej! O kurde, przemieszcza się szybko.
That, that, that's not what I meant. Uh, anyway, I, I better not take up too much of your time. Uh, things start getting real tonight. Uh, uh, hey, listen, I, I had an idea.
Ty już tu?
If you happen to get caught and want to avoid getting stuffed into a Freddy suit, uh, try playing dead. You know, go limp. Then there's a chance that uh, maybe they'll think that you're an empty costume instead.
What? Ej, zaraz.
Then again, if they think you're an empty costume, they might try to stuff a metal skeleton into you.
Oszczędzaj energię, zapomniałem o oszczędzaniu energii.
I wonder how that would work.
Ta gra jest na Picobello.
Y- yeah, never mind. Scratch that. It's best just not to get caught. Uh, okay, I'll leave you to it.
Przechodziłem, nie umarłem, ale znowu miałem jeden procent.
See you on the flip side.
Więc niedobrze. Scott wie, jak robić gry. Ech. Dobrze, że, ty, że, że Chica cupcake'em nie rzuca. Bo to wtedy już było naprawdę zabójstwo. Się nie ruszysz, pik cupcake. No, podejdź tu. No, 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 no. Okej, pusto, pusto. Freddy, Freddy stoi. A Foxy jest na swoim miejscu. Boniacz od razu nie ruszył się, co jest dziwne. Chica w kuchni jest. To mam chwilę czasu, to mogę zobaczyć Pirate Cove, jest bardzo dobrze. Piu! Ale w sumie tak patrząc przyszłościowo tak dalej, skoro od razu na początku mam taki niezły zapierdol, no to później będzie tylko lepiej. No tylko będzie nie, nie korzystanie z kamer, na które mogę sobie teraz pozwolić, jako tako. Światła i drzwi, nic więcej. Więc jestem przygotowany na pi- o piątą noc! Chica! Dalej tam jest. Ej! Te kroki to na, to, to jest ona dalej, okej. O, to jest tylko sprawdzanie kamer, nic więcej. Żeby Freddy się nie ruszył. Kompletnie nie wiem, jak się Freddy rusza. Jak, jak działa. Jaka jest jego mechanika.
Foxy, przecież patrzę na ciebie cały czas. Co ty chcesz? Mm. Nie podoba mi się to. O, jak mi się to nie podoba. O! Chica, gdzie jesteś? O, w East Hallu. Czyli blisko moich drzwi. <laughs> Chcesz może się od nich odbić? Yy. Ejku. Zamiast Freddy'ego Foxy stał się agresywny. Foxy też mnie w drugiej nocy zaatakował. Co on też jest zbyt agresywny. Zbyt yy, wysokie A I ma. Jest pięćdziesiąt trzy procent, trzecia A M. Foxy, tu jest czysto. Wiedziałem, mogło to się skończyć bardzo źle. Dalej jesteś, dalej stoisz. Mówiłem ci, odbij się od tych drzwi i wracaj na scenę. Bez takich. O! Obydwaj się teraz ruszyli. Okej, to była dobra reakcja. To była bardzo dobra reakcja. Ale Freddy się ruszył. Tu jest. A Bonnie? Okej, w tym składziku jest dziwnym. To jest Bonnie czy Freddy? Freddy. Bonnie, Bonnie, bo ma te uszy śmieszne. Wyłącz te światło! Nie mam pojęcia teraz kto jest kim, co robi. To się źle skończy. Oho. Okej, Chica się odpaliła znowu. Jestem ciekaw tylko, czy widzę wszystko w tych... Eee. Oho. Oho. Dobra, fałszywy alarm. Czy widzę wszystko na tych kamerach? Czy nie ma czasami jakichś takich martwych stref? Jak na Freddy'ego będę mu... Uff, co ja robię dzisiaj? Jak na Freddy'ego będę musiał patrzeć, właśnie, to trochę kicha. Wiecie, patrzeć, żeby go odpędzać, no. <laughs> Oj, ty gdzieś tu przybiegniesz, co nie? W sumie ty bardziej lubisz spacerować, Freddy. Zostaw mnie! E. Bonnie! Bonnie przy drzwiach.
Foxy? Hej. Mhm. To ja zamknę może, nie wiem. Te ktoś się faktycznie ruszył. To może być Foxy. Nie, Foxy czysto. sześć procent. Kroki. Boniacz, w końcu się pojawiłeś na ostatnią chwilę. Gdzie ten Freddy jest? Oj, oj, oj. Okej. Okej. To było bliskie. To było bardzo bliskie. O. Dobra. Noc czwarta. Teraz będzie jadka. Oj, będzie jadka. O, jaka to będzie czysta przyjemność. Foxy się rusz, ruszył, Bonnie też. Jest tu? Nie ma go tu.
Oh, hello!
Jest w składziku, okej.
Hey! Hey, wow, day four. I knew you could do it. Uh, hey, listen, I may not be around to send you a message tomorrow.
No barze potrafię to zrobić. Potrafię, no.
It's, it's been a bad night here for me.
Co to za stukanie?
Um, I, I'm kinda glad that I recorded my messages for you uh, when I did.
What? Hej Freddy, patrzysz na mnie? <laughs>
Uh, hey, do me a favor. Uh, maybe sometime uh, you could check inside those suits in the back room.
fnaf jeden i fnaf dwa zawsze to były takie animatroniki, gdzie
I'm gonna try to find out if someone is.
trochę ich się bałem, ale nie do końca.
Maybe it won't be so bad.
Właśnie te wszystkie spojrzenia na te kamery, takie przekrzywione z takimi oczami czasami.
I, I, I always wondered what was in all those empty heads back there. You know.
Ej, Freddy.
Oh no.
Bez takich. Ja cię pierdzielę. Ten już. Fajne animatroniki. Więcej takich powinno być, a teraz wszystko jest o, tak jak w najnowszym Freddym. No, bez sensu. To ma być horror, a nie gra przygodowa dla dzieci. Okej, słyszę czyjeś tuptańce. To jest Chica. Chica przychodzi. Sprać mi dupę. A, ale fajnie. Wcale nie fajnie. Freddy, proszę cię. Jest tu? Nie ma go. A, to już wiem, gdzie jest. Czyli jak się rusza, to wydaje odgłosy tej pozytywki fajnej. No to pozytywka może uratować czasami. Na końcu nocy.
Foxy! Witaj! Gdzie masz swojego przyjaciela? Te, nie widzę go. Może w tych martwych strefach jest, o czym mówiłem. Że nie wszystko widzę. sześćdziesiąt siedem procent. Druga. sześćdziesiąt sześć. I Chica! Po prawych drzwiach. A teraz Bonnie. A jednak go nie ma. Dalej słyszałem krok. Freddy nie gra w kuchni. Znudziło mu się zmywanie naczyń. Niedobrze. Kupił suszarkę. Yy, zmywarkę. Dlatego już nie ma go tam. Foxy! Foxy! Ah! O właśnie, to jest o czym mówiłem. Te oczy takie dziwne. Wszystko jest takie niekształtne. Dajemy jeszcze raz. Noc czwarta. Kurde, jest... Jak przejdę noc czwartą, to będzie noc piąta. A później już pierwsza gwiazdka. E, szybko to leci. Hej. Foxy, Foxy dalej się nie ruszył. Jak dobrze, cały czas zapominam o nim. Ale słyszę już pozytywkę Freddy'ego mało w biurze. To chyba znaczy źle, co nie? Tu jest. O, jak on się szybko zbliża. Teraz jak się bronić przed nim? Cały czas trzymać drzwi nie mogę. Właśnie chciałem puścić. Aby Chica mnie zabiła. Oj, by mnie zabiła. Ej, jest pod tymi drzwiami. Co ja mam teraz robić? Okej, póki Chica jest, to luz. Foxy? Okej. Chciałbym zobaczyć, czy faktycznie jest tutaj jakiś cień, te oczka. Może to by mi zdradzało, że jest tam. Ale Bonnie się tak osłabił. Niemożliwe. Się ruszył na sam początek? Nie ruszył się na sam początek. Ruszył się o jedną do tyłu. Chica. Kysz, kysz, idź sobie stąd. O! Poszła.
O, Foxy! Zapomniałem. Znowu! Muszę sobie nakleić karteczkę na monitorze, żeby Foxy'ego sprawdzać. Nie ma go tu. Fredson stoi dalej tam, w East Hallu. Nie wiem. Zamykam wszystko. Czysto? Czysto. Ale mnie wrobili. Myślałem, że już Foxy się przemieścił. A to mógł być Freddy. Nie, nie ma go tam. Jest za to Boniacz. Okej, dalej jest. Mm-mm. Nie ma żadnych kropek, nie ma nic. Nie mam pojęcia. Kroki czyjeś znowu. Okej, chciałem, chciałem na serio dać już drzwi do góry. Chwila, co? Nie, dalej tu jest. Co? Ja tak bardzo nie ogarniam. Tu nie ma żadnej wskazówki. Bo Freddy na pewno nie będzie się świecił. Mam trzydzieści procent, jest niedobrze. Kurde. Albo dobra, nie. Albo tak. Dobra, dwadzieścia jeden procent. O, jest źle. O, jest bardzo źle. Dalej nic. Dalej go nie ma. Okej. osiemnaście procent. To jest... To jest, gdyby teraz wybiła piąta, jest to do zrobienia chyba. Ale nie wiem. Specem od FNAFa nie jestem. szesnaście procent. O masz. Wystarczy tylko trochę pogadać, to Foxy już od razu korzysta z okazji. Freddy. Okej, super. Elegancko jest po mnie. jeden procent. Te. Freddy, wiesz co, możesz sobie zagrać tą fajną muzykę. Kto mnie zabije, ten mnie zabije.
Dlaczego tak nie mogło być od razu? Jest cisza, spokój. Wentylator nie chodzi. Lampki u góry nie ma. Hej. Możesz mnie od razu zabić. Gra długą wersję, gdyby była to piąta, to faktycznie bym to przelazł. Aha. Chyba na jakieś po mnie. Ah. Jak Freddy działa? Jak on działa? Stał pod drzwiami, no. O. A, wam teraz tu będzie wszystko spadać, bo to jest menu główne. No tak, zapomniałem. E, to mam pomysł. Cyk. O, lepiej chyba. Tak, F dwa cały czas spamować. <laughs> Nie, dobra, to by było na tyle. Jeśli wiecie, jak Freddy działa, możecie napisać w komentarzach. Dużo by mi to pomogło w przejściu całego FNAFa jedynki. Okej, to by było na tyle. Wielkie dzięki za oglądanie. Trzymajcie się. Cześć!